Na Pixela 10 będzie warto spoglądać w dłuższej perspektywie. Oto dlaczego. Google postanowiło zbliżyć podstawowego Pixela do wariantu Pro.
Wygląda on na papierze na starcie znacznie lepiej niż Pixel 9. Cała linia Pixeli jest bardzo podobna, ale moim zdaniem lepsze wykonanie ma Pixel 10, a nie wersja Pro. Główna różnica leży w wykończeniu ramki. Pro ma ją błyszczącą, bardzo się palcuje i brudzi, a zwykła dziesiątka ma matowe aluminium, do którego mi dużo bliżej. Z drugiej strony plecki w dziesiątce są błyszczące, a w Pro matowe, więc po prostu Google odwróciło te faktury. Pixel 10 nie ślizga się w dłoni, nie widzę też podatności na zarysowania. Gorilla Glass Victus 2 po obu stronach jest gwarantem, że Pixel będzie się w miarę skutecznie opierał śladom użytkowania. Na ten moment trudno o lepsze szkło na rynku. Na froncie ramki lekko odchudzili, na pewno nie mogę powiedzieć, że widać, że Pixel 10 jest tańszym od Pro smartfonem. Super, że ramka jest w kolorze plecków i nachodzi nieco na front. Po odpaleniu telefonu od razu jest on skonfigurowany w kolorystyce wybranego egzemplarza. Czytajcie, klawiatura w interfejsie jest niebieska. Lubię takie rzeczy, super to wygląda. Pixel jest oczywiście wodoodporny, nie kołysze się też odłożony na blat stołu.
Jedynie nie lubię regulatorów głośności, które są pod włącznikiem, bo jednak jest to nienaturalne umiejscowienie przycisków na obudowie smartfonów. Ale to oczywiście kwestia przyzwyczajenia.
Wielkościowo Pixel 10 to Pixel 10 Pro. Ekran w tym modelu ma przekątną 6,3 cala, jest to OLED 120 Hz z podwyższoną do 3000 nitów jasnością maksymalną. Z tymi deklaracjami to jest na rynku naprawdę dziwnie, bo taki ekran w Pixelu jest jednym z jaśniejszych, jaki możecie spotkać, ale na papierze nic na to nie wskazuje, bo i po 6000 nitów w smartfonach możecie spotkać. Tak czy inaczej, Pixel 10 jest idealnie czytelny w ostrym słońcu. Ekran jest płaski z żywymi kolorami, ale z tego co pamiętam, to domyślnie wyłączone jest płynne wyświetlanie, czyli 120 Hz. Musicie to sobie odpalić w ustawieniach wyświetlacza. Na zimę jest funkcja wzmocnienia czujności dotyku, jakbyście chcieli w materiałowych rękawiczkach go obsługiwać. Jest też funkcja dostosowująca balans bieli do oświetlenia otoczenia. Możecie tego nie odczuwać na pierwszy rzut oka, ale wzrok naprawdę mniej się męczy, co mogę po sobie powiedzieć. Swoją drogą Play ma specjalną ofertę na Pixele, które w abonamencie wychodzą taniej niż bez umowy. Pixel 10 jest w takiej formie finansowania tańszy o 500 zł. Procesor w całej linii Pixel 10 jest ten sam, czyli Tensor G5. Powiedziałem o nim kilka gorzkich słów w teście Pixela 10 Pro i lepiej nie będzie tutaj, ale niższa cena smartfona powoduje też niższe oczekiwania, więc można uznać, że jest lepiej. Lepiej jest o dziwo w kontekście temperatur, bo tutaj przy codziennym użytkowaniu nie robi się on cieplejszy. Lepsza optymalizacja w tańszym modelu, brzmi to co najmniej dziwnie. W Antutu nie uzyskał on nawet miliona punktów.
Macie 12 GB RAM i 128 lub 256 GB na pliki, ale bez slotu na kartę pamięci.
Pixel jak Pixel ma obiecane 7 lat wsparcia aktualizacji, natomiast w przeciwieństwie do modelu Pro nie dostajemy tutaj roku za darmo Gemini Pro.
Pixel 10 jest bardzo płynnie działającym sprzętem, świetne animacje, wibracje czy cała haptyka. Wiem, że to brzmi jak zdarta płyta, ale z Pixeli korzysta się wybitnie przyjemnie.
Z racji, że funkcje AI są zbieżne z tym, co było w Pixelu 10 Pro, to postanowiłem ten fragment dać również do tego materiału, zamiast powtarzać bez sensu to wszystko od nowa. Jeżeli oglądaliście poprzedni materiał i nie chcecie tego jeszcze raz słuchać, to możecie skorzystać z przycisku do przejścia do kolejnej sekcji, a jeżeli jesteście zainteresowani tym, co skrywa system, to posłuchajcie teraz, bo jest naprawdę o czym opowiadać.
Gdzie nie wejdziecie w interfejsie, to czai się na Was jakieś AI. Odblokowując telefon możecie skonfigurować tapetę i styl, tam wygenerujecie sobie obraz, ale są też fajne efekty dynamiczne, jak deszcz, mgła czy opady śniegu. Zdjęcia są lekko modyfikowane do utrzymania klimatu i efekt jest naprawdę rewelka. Dostaliśmy tym razem bez problemu apkę Pixel Studio do generowania obrazów. W Pixel 9 Pro nie mieliśmy tego natywnie dla naszego regionu zainstalowane i trzeba było robić fikołki. Prompty działają w języku angielskim, ale można naprawdę spoko rzeczy wygenerować. Na język polski trzeba poczekać. Podobnie z apką zrzuty ekranu, ale nie działa dla języka polskiego wyszukiwanie treści wpisując jakąś frazę, więc apka de facto nie jest jakoś super przydatna na ten moment. Wtedy telefon analizuje zdjęcia i podsuwa to, czego prawdopodobnie szukamy. W cyfrowej równowadze jest funkcja wykrywanie kaszlu i chrapania. Idealnie się złożyło, że się rozchorowałem i mogłem realnie zobaczyć, czy to działa i jak widać odpowiedź to tak. Tryb nocny w ogóle przyłącza telefon w obraz monochromatyczny, a po podpięciu do ładowarki jest wyświetlany na ekranie zawsze włączonym duży zegar. Takich wygaszaczy ekranu jest więcej, gdybyście chcieli coś sobie zmienić. Jest obecnie łatwiejsze przekształcanie zdjęć. Działa to absurdalnie dobrze. Zaznaczacie obszar, który ma zostać zmieniony i opisujecie, co ma się wydarzyć w tym obszarze. Możecie zmienić kolor bluzki, dodać Lamborghini czy szympansa gdziekolwiek chcecie. Przy edycji ludzi ma czasami on problem. Dla wideo też są spoko funkcje z usuwaniem szumu z nagrań, ale przede wszystkim dobrze działa dodatkowe stabilizowanie klipu. W dyktafonie AI stworzy dla Was podkład muzyczny pod nagranie, żeby lepiej słuchało się smęcącego wykładu, a charakter tej muzyki sami sobie wybieracie.
Mój głos dzisiaj będzie trochę zniekształcony, ponieważ jestem chory, prawdopodobnie to będzie słychać, ale i tak trzeba nagrać sampla do sprawdzenia, jak działa muzyka.
Google ma bardzo dobre rozpoznawanie twarzy. Również w standardowym modelu możecie wyglądem swojego pysia odblokować apki bankowe czy uwierzytelnić płatność w internecie.
To jedyny taki przypadek w świecie Androida, żeby bez modułu TOF, czyli mapowania twarzy w 3D, można było robić takie rzeczy. Rozpoznawanie odcisków palców jest bardzo szybkie, zero zastrzeżeń.
Podobna sytuacja co w Pixelu 10 Pro ma miejsce również i w tym modelu.
Pierwsze ładowanie wypada blado, w okolicy 3 godzin włączonego ekranu lub mniej. Po 3-4 cyklach ładowania bateria ułożyła się i już zakręcała się między 4,5 a 5 godzin włączonego ekranu, także po zakupie nie panikujcie, że macie uszkodzony egzemplarz. Akumulator jest trochę większy niż w Pixelu 9 i ma teraz 4970 mAh. Powinniście go ładować co około półtora dnia, ale przy mocy 30 W raczej ładowałbym go przy spotkaniu z Morfeuszem, bo ponad godzina i 40 minut na pełne ładowanie to sporo czasu. Jest to ładowanie indukcyjne na pokładzie 15W. Mamy wiadomo głośniki stereo. Pixel gra generalnie dobrze, stereo określiłbym w stosunku 70 do 30% na rzecz tego dolnego głośnika. Mamy wyraźnie podkreślone średnie tony, więc wokale są wyróżnione. Coś tam niskich tonów również jest. Powiedziałbym, że jest to średnio wyższa półka głośników. Nie mamy jacka 3,5 mm, ale za to jest funkcja co jest grane, która cały czas rejestruje muzykę w otoczeniu i na ekranie blokady podaje tytuły piosenek w czasie rzeczywistym. Pixel obsługuje do 8 kart eSIM, które możecie sobie przełączać według uznania, bo w jednym czasie aktywne mogą być dwa numery łącznie z fizyczną kartą SIM. 5G NFC do płatności to oczywistości. Działa Wi-Fi Calling w Play, jest fajna funkcja udostępnienia dźwięku. Potrzebne są jednak słuchawki z Low Energy Audio. Możecie połączyć wiele urządzeń z tym samym kontem Google i udostępniać ustawienia, jak na przykład hasła do Wi-Fi. Możecie natywnie sterować Pixelem, kamerami GoPro. Dużo jest takich właśnie smaczkowych funkcji. Nowością jest Pixel Snap, czyli po prostu magnes do ładowarek indukcyjnych czy uchwytów samochodowych. Fajna rzecz, przydatna, ale nie rewolucyjna w żadnej mierze. Google zrobiło bardzo ciekawy ruch z aparatami, dorzucając do zestawu teleobiektyw peryskopowy. Przypominam, że peryskop to też jest w modelu Pro i Pro XL. Wiadomo, nie mógł być on ten sam, bo jaki byłby argument dopłacać do bardziej zaawansowanych modeli. Obiektyw ten dostał 10,8 megapiksela z optyczną stabilizacją zamiast 48 megapikseli. Optyka też jest ciemniejsza, ale utrzymano pięciokrotny zoom optyczny, co mnie naprawdę mega cieszy.
Mogli dać zoom trzykrotny optyczny, albo co gorsza, tak jak i wiele innych marek, dwukrotny zoom tak po prostu na odczepne. Natomiast Google na szczęście stanęło na wysokości zadania. Pięciokrotny zoom optyczny to jest to, na czym naprawdę warto zawiesić oko.
Główne oko zostało zmienione względem Pixela 9, ma teraz 48 megapikseli, ale matryca się powiększyła do pół cala, co warto zaznaczyć. Szeroki kąt ma 13 megapikseli i on ucierpiał, bo poprzednio było to 48 megapikseli. Optyka jest znacznie ciemniejsza, więc tu dopatruję się sporego spadku formy, ale zobaczymy wspólnie zaraz, jak to w praktyce wygląda. Szeroki kąt zacznijmy od tego, że jest w 90% spójny z Strony na bokach kadru jest wyraźne rozmycie szczegółów, jednak trzeba oddać, że nie rozmazuje źdźbeł traw, poziom detali jest jak najbardziej akceptowalny. Chciałbym nieco wyższej domyślnej ekspozycji, bo zdjęcia ciut ciemniawe potrafią być, ale obawiałem się, że będzie gorzej. Zabrałem Pixela na Islandię, gdzie nie da się ukryć, jest mało przyjemnego światła dla aparatów, zmiękczonego słońca przez chmury. Warunki dzienne są raczej trudne, a Pixel 10 zdał ten test na piątkę. Kolory po pierwsze potrafi oddawać bardzo naturalnie. Praktycznie tak jak na żywo to wyglądało, Pixel 10 tak to narysował na fotografii. Plastyka zdjęć na teleobiektywie jest super. Wiadomo, tryb portretowy pomaga w uzyskaniu głębi, która wygląda naturalnie, ale sama optyczna plastyka jest naprawdę świetna. Zoom razy 2 z głównego oka nie wygląda dobrze, więc jak już chciałem coś przybliżyć, to wolałem odpalić zoom razy 5 i odsunąć się od fotografowanego obiektu. Szczegółowość jest dobra, ale wyraźnie niższa niż w Pixelu 10 Pro. Dziesięciokrotny zoom jest ok, o ile dalej już go nie przybliżamy i nie wpatrujemy się w detale. ProRes Zoom tutaj nie występuje. Zoom w nocy jest bardzo różny. Przy ciemnych kadrach potrafi obniżyć ISO i skupić się na punktach światła, przez co niweluje szum, ale nieco inny kadr z tego samego miejsca pstrykany będzie niepotrzebnie rozświetlony, zaszumiony, ucierpi na tym ostrość, a wystarczyło jedynie inaczej przetworzyć fotę. Główne oko bardzo ładnie rysuje noc, nie próbuje rozświetlać na siłę kadrów, pokazuje noc taką, jaką jest, co jest też bardzo fajne. Chroni przed prześwietleniami skutecznie. O szerokim kącie nie mogę w takich warunkach powiedzieć specjalnie dobrych słów. Jak już czernie robią się fioletowe, to im głębiej fotografię się spojrzy, tym lepiej nie będzie. I tak to pozostawię. Szeroki kąt do zdjęć nocnych nie sprawdzi się. Aparat do selfie jest bez zmian, 10,5 megapiksela, ale w pierwszej kolejności spojrzałem, czy problem z Pixela 10 Pro z obcinaniem uszu w trybie portretowym tutaj się przydarza i na szczęście nie ma to miejsca. Przy okazji dowiedziałem się, dlaczego takie coś tam się dzieje. Pixel próbuje, nadając głębię, lekko rozmywać uszy, które są pewną odległość od punktu ostrości wyznaczonego przez oczy, więc naturalny efekt głębi zawiera również minimalne rozmycie uszu i w Pixelu 10 to Google'owi wyszło. Szczegółowość fot jest jedynie przyzwoita, rozmycie w trybie portretowym, jeżeli chodzi o włosy, jest absolutnie topowe. Wideo nagrywane w 4K ma płynne przełączanie się między obiektywami. Dostaliśmy dla wideo bardzo naturalny tryb rozmycia tła, za co pochwała. Szkoda, że działa tylko w Full HD, ale możliwości wydajności jednak to nam definiują. Wideo ma bardzo dobrą stabilizację na teleobiektywie, jak i głównym oku nawet w nocy.
Kolorystycznie bez zastrzeżeń jest dobry kontrast, jedynie to szybko zaczyna szumieć pięciokrotny zoom, ale to bardzo zależy od warunków.
Moim zdaniem dawno nie było tak ciekawego Pixela, który z perspektywy czasu, jak będzie taniał, stawać będzie się coraz bardziej interesującą propozycją. Biorąc pod uwagę, że mamy naprawdę fajny obiektyw peryskopowy w tym modelu, podzespoły są takie same jak w Pixelach Pro, aczkolwiek wydajność mam wrażenie, że została tutaj trochę przycięta, ale za to smartfon nie nagrzewa się. Mogę już teraz zaryzykować stwierdzenie, że do tego smartfona wielokrotnie będę wracał przy okazji różnych topek podsumowujący dany segment cenowy. Tyle ode mnie, cześć i do zobaczenia.